Ajo, z tej strony lavsik. Witam was w kolejnym odcinku z gry Pokemon Insurgence. I co, ostatnio sobie to śmieciowisko wyczyszczaliśmy, tak to nazwę. W sumie chyba tego typka jeszcze nie pokonaliśmy. Wydaje, że ten został, czy nie? Nie. Jednak tak. I jeszcze jednego zostawiliśmy jednak. Jak myślałem, że wszystkich w poprzednim odcinku rozwaliliśmy, tak ten... Ta, przeszkodziła w tym planie, no okej. A akurat Simipour się trafił, to nice. Raikiri sytualnie go powali. Miejmy nadzieję. I tak się dzieje. Raikiri ładnie X P, Talking. No to zostawiasz. Zostawiasz, zostajesz w walce, koleżanka. I bijesz tak samo Shockwave'em. No i pięknie. Że halo? A, tu był ten typek. Główny, że tak to powiem. Dobra, co od razu do niego? Czy z nimi? Okej, czyli z nim. I mają Damiana na jakiś, około jakiejś toksyny. Jak on tam w ogóle się znalazł? A więc wszedłeś. Szczerze mówiąc, nie spodziewałem się. Aha, dzięki. To wysłał list. Przyjdź. Sam. No, nie spodziewałem się, że przyjdziesz. Czekają. Nie spodziewałem się, że przyjdziesz. <laughs> Słyszeliśmy, że rozmawialiście o Mew. A, gdy przechodził obok sali. No tak, ktoś, kto mógłby być... Ktoś, kto ma szansę zostać bohaterem z przywołaniem i uratowaniem świata. I uratowaniem świata powinien być trochę ostrożniejszy na temat tego, co mówią. A więc mamy... A więc tu proponuję umowę. Dasz nam Mew w zamian za swojego przyjaciela. Nie rób tego! Nie jestem wart. Szczerze? Nie miałem zamiaru. <laughs> Ale okej. <laughs> Okej. Aha, zabiorą mnie z siłą, no spoko. Kultyści naprzód, zniszczyć to dziecko. Jest, mam. Madam, mam. <laughs> Dwójka, dwójka. Po jednym poku, serio. Super kultyści, przybotni, nie wiem w sumie, czy to jest lider tej... Chyba nie jest liderem kultu.
Ale jest jakimś chyba jednym z lepszych. Jakiś pewnie admin. Ale dobra, Sandy, ty weź <laughs> uciekaj. Się dla ciebie źle skończy. King. Ty możesz spróbować. Aqua Jet, no, to by się źle skończyło dla... No przecież to by nie, ale... Kurde, przeżył Starmie, niedobrze. On mimo wszystko może ładnie wyrżnąć Kingowi. Zróbmy tak, Horn atakiem tego. Okej, Confuse Ray. No King, naprawdę. Okej, ten Aqua Jeta znowu używa. Raikiri Confuse. Daj King. King. Czemu ty to robisz? Dobra, przeżył. <laughs> No, Raikiri ty też. Dobra, Raikiri to raczej jeszcze przetrwa. Weź Videogonga. A ty szybka zmiana, powiedzmy, na... Plazmę? Nie. A Leonardo. Aqua Jet, dobrze. Żyj. Dobrze, Raikiri żyje. Pięknie. Tylko, że nie uderz. Pięknie. No to dobijamy już tego Starmiego. Jeszcze będzie pewnie walka z tym. Wysyła coś. Eee, ma więcej poków niż dwójkę, oszukali mnie. <laughs> Nie, to Raikiri, ty. Trzecie uleczyć. Mam czym? Perpationy pewnie tylko. Dobra. Niech będzie chociaż tyle. Leonardo, weź mu Aura Sfero. Crawdanta uderzmy. To ładnie powinno mu zadać. No i tak się dzieje. To co? Dobijamy. Shockwave. Shadow Sneak. Będzie też miał drugiego, czy nie? No, no i Kiri naprawdę. Jeszcze miał jednego, spoko. Skrelp.
Eee, Dark Pulse. No i koniec. No, czyli nie tak źle było z wami, co? Jednak po dwa poki. To jesteście beznadziejni. <laughs> Okej. Zgada z Mew teraz, no zgadaj. Mew, posłuchaj tego uważnie. Ta zielona substancja na ziemi jest ciężko skażona. Jest wysoko mm, ta rżąca. Ale tak wpadnięcie w to zabije osobę w sekundy. A nie walczysz ty? Ej. Teraz jeżeli nie pojawisz się, popchnę to dziecko. Cię, no, ciekawe jak ty popchniesz, skoro <laughs> jest na wysepce. <laughs> On sam nie może stąd uciec. Nie chcesz tego, co? Tak, zakończenia niewinnego życia. Więc, co powiesz? O, pojawi się Mew. Mew, przyszedłeś, ale nie, nie możesz zostawić lavsika samego. I teraz Mew go puch. <laughs> Haha, Pokemon, tak, Mew, Pokemon jak, taki jak Mew jest zbyt... Nie wiem, jak to znaczy. <laughs> To jeżeli chcesz, żeby to dziecko zostało żywe, przyjdź tu. Jest, to jest czas, żeby opuścić lavsika i dołączyć do nas. O. <laughs> Tak, ktoż tu nadchodzi? This is Shaymin. Mhm. Shaymin oczyścił wodę używając Seed Flare'a. Niesamowite. To Shaymin? Czemu kolejna wróżkowa legenda jest tutaj? Aj, tak, czy Mew zawołał go po pomoc? Nie możemy, nie, nie stanowimy zagrożenia dla dwóch legendarnych legend jednocześnie. Abyssal Cultist, odwrót. Tak, uwierzcie, że wrócimy wkrótce. Powodzenia. Mm. O, Shaymin, ha? Czemu przyszłeś mnie uratować?
Chcesz podróżować ze mną? To jest niebywałe. To znaczy, że ja tak jestem kolejnym, jednym z towarzyszy Pixie Pokemonów. Wow, nie sądziłem, że jestem tak specjalny. Ale to znaczy, że propery przepowiednia może być jednocześnie o, o mnie i o Lavsiku. Albo. Hmm, hmm, hmm. A teraz Abyssal Cultist. Tak, wiedzą, że Mew i Shaymin zostały wybrane. <laughs> Musimy być bardzo ostrożni. Tak, nie mogę używać Shaymina, dopóki nie będzie bezpieczny, okej. A, trzeba znaleźć Norę i powiedzieć jej te wieści. Do zobaczenia później, no nara. A i dzięki za uratowanie mnie. Doceniam to. Co to Mew? O, Shaymin D N A. You can use Shaymin D N A to transfer. Okej, okay, czyli co, teraz te se możemy bajorka czyścić. Spoko. Gdzieś tu był. A, to już oczyścił, okej. Myk. Czyli w sumie chodźmy do P C-ta. Cofniemy się na tą drogę nad Vipik City. Może tu jeszcze coś było za te woda? Chyba nie. Wrócimy się na drogę do Vipik City, bo tam chyba jest ten miodek do znalezienia. Ja serio nie przejdę. Żeby tam jakiegoś poka na górę przywołać. Do ogrodu w Helios. Nie, nie Helios, jak się nazywała? Santa City. Nie Helios, sorry, pomyłka miast. Okej, tu już nam drogi nie blokują. Odleczmy się. Tym, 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 tym. Vipik City. Teraz to było gdzieś tutaj. Tylko do końca nie kojarzę gdzie. Nie, nie, czekaj, z tamtego miasta chyba będzie bliżej. Albo, jolo, co za różnica. Przy okazji skoczymy sobie do tego. Do, do, do Secret Grotto tu na górze. Może się pojawi jakiś pok lepszy. I Deltas, bo tam jest możliwość spotkania Deltasa. Z tego co na live sprawdzaliśmy.
I czy będzie on? Nie, jest tylko Squirtle. Dobra, sklepmy go. Dziesiąty level. No, dużo expa nie da. Noodle. Tyle, tyle, tyle. Nie, bo to jeszcze jedno miasto było, kurde. <laughs> Tak, znajomość mapy tak bardzo. <laughs> Dobra, na speedzie to polećmy. Ale dziwnie przycina na tym speedzie. Halo. Szarpnięcia są. Okej, dziwnie to wygląda. To było tu na dole, dobra. Ej, jak to się robiło? E, e. Ja gdzieś tu w itemach miałem. Tak jest. Quartz Flat Register weźmy sobie na... Niech będzie na Q. I użyjmy. A czekaj, track Q, Acid Flare. No i pięknie. A, czyli jednak nie miodek. O. Gdzie ten miód się znajduje? Jakby ktoś wiedział, to mógłby mi powiedzieć, co? <laughs> Bo serio nie mam pojęcia. Myślałem, że to tu będzie. No, na drodze czwartej to miało być. Nie wiem. Chyba że tam na górze coś ominąłem. Jeszcze się cofnijmy tutaj. O, tu może jeszcze. Wydaje mi się, że tu już wchodziłem, ale nie jestem pewien. No. Jest czysto. A nie, był tu, okej, dobra. Czyli to jednak tu było. Czyli mogłem już to zrobić wcześniej, świetnie. Jeszcze zaatakował na wyjściu z wody. Ten taki dziadu. No okej, to wlećmy do góry. Do góry. Zobaczyć, co to za połk tam na górze będzie. Santa City. Otwórz się. Tak jeszcze tutaj wodę, tyk. Teraz ogród był gdzieś na górze. Tędy się szło na górę.
I chyba tu w dół. O ile dobrze pamiętam, dobrze kojarzę. I sprawdźmy, co to będzie. No, mam miodek. Tak, znalazłem trochę miodu. Dawaj, dawaj, chcę, żebym go użył. Tak, rozlał miodu, to powinno... Jest, jo! Tu czarny, fajnie wygląda. To wygląda, jakby miał głowę odciętą. Uuu. Zatrzymaj tego małego demona, niszczy mi piękny ogród. Aipom? Chyba tak. Jakiś Dark type może? No kozacko wygląda. Jeszcze z tą odciętą głową. Duch pewnie też. Czyli pewnie Dark Ghost. Tak mi się wydaje przynajmniej. Weźmy go nuzlem. Dobrze, nie zabiłem, jeszcze raz będzie można. Dobra, nieważne, nie będzie można. Teraz trzeba go złapać. Mam jakieś fajne bole. Ultrasa, mam jednego tylko, ale użyjmy. Bo jak użyję jeszcze raz kursa, będzie lipnie. Dobra, mamy go. Aipom was catch. Ghost Tail Normal, okej. No jakoś sobie go nazwiemy. Ta nazwijmy go Demon po prostu. Tak, zrobiłem to. O, jeszcze coś da? tysiąc golda, spoko. Normal go. Ej, w sumie można by go by poternować trochę, wydaje się być spoko. Zamiast może tego, plazmy, bo już mamy elektrycznego poka. A ja w sumie wolałbym sobie mieć team bardziej taki full delta. Jeszcze tego mamy. Ciastka. Sumary, sprawdźmy z tego. Jak ty tu wyglądasz, Aipom? Modest. A to ciekawe, pod jaki atak by był bardziej. A ma i mimo wszystko więcej ataku zwykłego. I w sumie chyba niezbyt potencjalny będziesz. Fake out, Curse, Pain, Speed, Fury, Swipes. Więc w sumie nie wiem, czy ja ci chcę. Ty jaką miałeś abilitkę? Znaczy naturkę? Ciastek, pokaż. Calm. Czyli zmniejszony atak za special defa.
Hmm. I teraz pytanie, czy brać ich do teamu? Wezmę sobie Demona, fajnie wygląda, podoba mi się. <laughs> Weźmy zamiast plazmy. No to mam magnesa. I w sumie będzie trzeba wziąć ten item jeszcze od niego. I dać go Raikiriemu. A, tu są... Charcoal, M, Moon, Focus, Miracle. Ale gdzie jest ten magnes tu? A, trzymaj Raikiri. Demona sobie na razie damy na pierwsze miejsce. Żeby on sobie uciekał z walk po prostu na razie. A. No i gites. <laughs> Z odciętą głową będzie za mną chodził. Spoko. Nie tu. Po co ja idę na górę? Na dół. Wracamy. Do ciebie chciałem, kolega. Później będzie za darmo przechodził, więc spoko. Ale wracajmy sobie do Vipik. Vipik, czekaj, podleczyć? Jest sens? W sumie można. Przecież Aipom został zraniony, nasz demon. I myślę, że mamy już dwadzieścia minut. To mimo wszystko można sobie skończyć w tym miejscu. Więc co, ja się z wami żegnam. Komentujcie, subskrybujcie, dawajcie łapki w górę. Widzimy się już w następnym odcinku za tydzień. Na razie, cześć.